Siema, jestem Venturion, witam was na kanale Studio FortBix. Ze mną jest też Omen. Chodź, Omen.
Siema.
Jesteśmy już spakowani, więc idziemy.
Dobra, mam jedno pytanie, kto prowadzi?
Ja, a kto inny?
Zawsze ty nagrywasz, ty prowadzisz.
Potem będziesz prowadzić.
Dobra. Włącz muzykę. Idę do to i to ja zaraz będę.
Dobra, teraz ty prowadzisz. Nie pomyl drogi i uważaj na auta. Uważaj, policja się tutaj często kręci. Aby na pewno to tutaj? No oczywiście, że nie tutaj. Gdzie ty u licha nas zabrałeś? I jak przedostaniemy się na górę?
Sorry, chyba trzymałem mapę do góry nogami. Naprawię to. Voila.
Nawet fajnie jak na takiego czubka jak ty. Zapnij pasy. Wiem, to nie było takie mistrzowskie, ale żyjemy. Musimy zatankować. Twoja kolej na płacenie.
Okej.
Dłużej się nie dało.
Ładne miasto, ale dlaczego nie mamy muzyki?
Nie mamy sygnału.
Uważaj, będzie skok.
Daleko jeszcze?
Jesteśmy już prawie na miejscu.
Macie klucze, złoty od drzwi, niebieski od garażu.